Państwa, tak jak pisałam w powiadomieniach, no temat bardzo niewakacyjny. <laughs> Bardzo niewakacyjny i jakoś tak <laughs> przyszło mi do głowy, żeby nim się akurat teraz zająć. Ale sądząc po liczbie, które się logują, no chyba jednak ważny. Czyli no tak jak pisałam, on jest istotny przez cały rok i to nie jest tak, że jeżeli ktoś ma ten problem, to kiedy przychodzi lipiec i sierpień jest przerwa. Generalnie w problemach zdrowotnych no jakoś tak niekoniecznie te przerwy chcą być. Jeżeli no coś tam nam dokucza, to dokucza bez względu na to, czy są wakacje, urlop, czy święta. Do omówienia dzisiejszego tematu zaprosiłam, no któż może być lepszy w tym względzie niż psycholog? <laughs> No nikt. Dlatego zaprosiłam no, moją prawą rękę, już chyba się stała prawą ręką, Agatę Górską. Za chwilę parę słów powiem jeszcze na jej temat dla osób, zwłaszcza które jeszcze nie miały jej przyjemności jej słyszeć. Więc tak, pierwszą część, w zasadzie spotkanie poprowadzi Agata, natomiast ja włączę się jeszcze na koniec. Ta końcówka potrwa może nawet troszeczkę więcej niż kwadrans. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Natomiast, no mówię, główny temat poprowadzi ona, natomiast ja się włączę tylko i opowiem w zasadzie o dwóch preparatach, no, które tutaj mogą być bardzo istotne w przypadłości, o której dziś będziemy mówić, której będzie poświęcone to dzisiejsze spotkanie. Zanim oddam głos mojej wspólniczce, <laughs> że się tak wyrażę, parę słów o niej. Otóż pani Agata Górska, psycholog, absolwentka psychologii, specjalność psychologia kliniczna i psychologia osobowości. Ukończyła studia, prowadząc badania wśród osób, które doświadczyły traumy, w wyniku której utraciły pełną sprawność ruchową. W obszarze jej zainteresowań znajduje się zespół zaburzeń po stresie traumatycznym, praca z osobami, które doświadczyły stresu właśnie o znamionach traumy, jak również rehabilitacja neuropsychologiczna.
Jej dalszy rozwój i specjalizacja dotyczą neuropsychologii. Ukończyła szkolenie z treningu społecznego poznania i neuropoznania. Kończy właśnie kurs praktycznych umiejętności rehabilitacji neuropsychologicznej w Europejskim Centrum Edukacji i Badań nad Instytutu Psychiatrii i Neurologii w Warszawie. Na poprzednich spotkaniach mówiłam już o niej sporo ciepłych słów. To jest po prostu cudowny człowiek. <laughs> I myślę, że no właśnie, kto inny powinien zajmować się takimi zagadnieniami, jak nie nasza kochana Agata. W związku z tym no też ten dzisiejszy temat, myślę, że znaczy nie myślę, no jestem pewna, że ona zrobi to najlepiej. Agatko, ja już oddaję Ci głos.
Witam Państwa jeszcze raz bardzo serdecznie. Nie wiem, jak pogoda w pozostałych częściach Polski. W Zamościu dzisiaj dość pochmurno, burzowo, deszczowo. Dobrze, będę dzisiaj mówić wolniej, nie tak szybko. Bardzo dziękuję za wszystkie miłe i serdeczne słowa na początku od Pani Doroty. Przesyłam moc serdeczności. I tak jak Pani Dorota powiedziała, temat mało wakacyjny, ale myślę, że cały czas aktualny i coraz powszechniejszy, chociaż trudno w to uwierzyć, że może być jeszcze bardziej powszechny niż 10 czy nawet 15 lat temu. Jednak okazuje się, że problem narasta. Od dawna wiemy, że człowiek funkcjonuje na zasadach naczyń połączonych, a zdrowy mózg w zdrowym ciele prowadzi i gwarantuje do zdrowego ducha. Oznacza to, że człowiek jest psychofizyczną całością i jednością, a obecność chorób somatycznych, różnych schorzeń i dolegliwości ma nierozerwalny związek z tym, w jaki sposób funkcjonujemy na poziomie psychologicznym. Depresja jest chorobą, która może spotkać każdego człowieka, niezależnie od wieku, niezależnie od tego, w jakim okresie życia jest, w jakim jest momencie życia. I myślę, że taka ważna refleksja na sam początek dotyczy tego, że depresja nie zawsze jest problemem naszym, ale często jest tak, że dotyka osób, które są nam bliskie, nasze rodziny.
I postaram się dzisiaj odpowiedzieć i rozwiać może jakieś wątpliwości dotyczące tego, czy depresji można się ustrzec, czy przed depresją można się bronić, czy trzeba się bronić, czy może depresja jest stanem, który należy przeczekać, może zaakceptować. Może jest tak, że czasem można, a nawet trzeba pomóc przeżyć ją komuś bliskiemu. To, co na pewno chcę powiedzieć, to jest to, że depresja jest ogromnym cierpieniem dla osoby, która na nią choruje, chociaż bardzo często jest tak, że otoczenie obserwuje i dostrzega coś zupełnie innego, zwłaszcza na początku, kiedy diagnoza jeszcze nie została postawiona, czy kiedy nie ma świadomości tego, że to może być depresja. Bliscy najczęściej na samym początku choroby i problemu obserwują nieuzasadniony smutek u bliskiej osoby, zupełnie niezrozumiałe zobojętnienie, nawet wobec tych spraw, które są ważne i dla osoby chorującej, i dla całej rodziny. Często interpretowane jest takie zachowanie jako lenistwo, również zaskakujące, ponieważ depresja często dotyka osób bardzo zaangażowanych, skrupulatnych, sumiennych. Bywa i przejawia się jako niepokój, a nieraz nieprzyjemna drażliwość. Każdy człowiek przeżywa depresję w inny sposób ze względu na wiele czynników, ze względu na osobowość, na wcześniejsze doświadczenia i historię życia, ze względu na sytuację zawodową, kondycję zdrowotną czy fizyczną. I absolutnie naturalnym jest dyskomfort, jaki powstaje, kiedy te pierwsze objawy depresji zaczynają dawać o sobie znać. Czego dotyczy ten dyskomfort? Ciężko jest zrozumieć, co się dzieje. Z nastrojem, samopoczuciem. Często jest tak, że osoba, która doświadcza obniżenia nastroju, nie rozumie, jakie są tego przyczyny, jakie są przyczyny tych zmian i trudności z poradzeniem sobie ze swoim nastrojem. Czas depresji jest złym czasem, od którego chciałoby się uciec, ale nie ma gdzie. Chory jest w nim zamknięty, przygnieciony przeszłością, teraźniejszością i bez perspektyw przyszłości. W czasie tym niewiele się dzieje, Przeżycia obracają się wciąż wokół tych samych wątków bezradności, poczucia winy i lęku przed katastrofą. Takich słów w opisie depresji użył Kępiński. W skrócie można powiedzieć, że depresja polega na tym, że chorzy nie potrafią się starać, a nawet kiedy się starają, to nie potrafią. Chciałabym, żebyśmy wyszli z takiego bardzo ważnego założenia, myślę jeszcze raz, rolę jedności funkcjonowania umysłu, ducha, ciała. To słowa Platona. Nie jest właściwe leczenie oczu bez głowy, ani głowy bez ciała. Tak więc nie jest właściwe leczenie duszy, leczenie ciała bez duszy, bo z duszy właśnie pochodzi wszystko, zarówno dobre, jak i złe dla ciała i dla człowieka. Czas pokazał. Co to znaczy? Badania nad depresją zaczęły się dość dawno. Już w starożytności ludzie doświadczali takich problemów z duchem. Depresja jest chorobą cywilizacyjną, jest chorobą globalną i zajmuje czwarte miejsce na liście chorób zagrażających cywilizacji. Co to oznacza? Tendencja niestety nie przynosi żadnych pozytywnych informacji. To znaczy w tej chwili według WHO depresja jest na czwartym miejscu, natomiast około 2020 roku według przewidywań i diagnoz znajdzie się na drugim miejscu. Choroba, która jest przyczyną niepełnosprawności zaraz za chorobami serca, otyłością. Co roku w Stanach zapada 16-17 milionów obywateli na tę trudną chorobę. Jeżeli chodzi o Polskę, to jest około kilkuset tysięcy osób rocznie. To chyba daje nam dość wyrazisty obraz tego, jak powszechna jest to choroba. Mamy w pokoju 33 osoby. Co piąty pośród nas statystycznie zachoruje na depresję i to tę postać ciężką, kliniczną. Co jeszcze tutaj jest ważne? Depresja będzie różnej długości, różnej głębokości. Zawsze jednak będzie wymagała specjalistycznej pomocy. Na zaburzenia depresyjne zdecydowanie częściej chorują kobiety.
I ryzyko zachorowania w ciągu życia dotyczy od 20 do 25% kobiet. Jeżeli chodzi o mężczyzn, to jest o połowę mniejsze ryzyko. Kobiety najczęściej zachorowują na depresję w takich momentach, kiedy w naszym organizmie dochodzi do burzy hormonalnej. Takim szczególnym czasem jest czas okołoporodowy, to znaczy dokładniej mniej więcej 2 tygodnie po porodzie. Istnieje silne, poważne ryzyko, że może dojść do zachorowania na depresję. Również w czasie menstruacji oraz w czasie menopauzy. Natomiast jeśli chodzi o mężczyzn, to takim szczególnie trudnym czasem jest czas emerytury, kiedy to mężczyźni tracą możliwość wykonywania swojego zawodu, a jeśli dodatkowo pojawi się taki moment, w którym brakuje im możliwości czy szans na to, by realizować swoje zainteresowania i pasje, oddać się hobby, to w tym momencie bardzo poważne ryzyko wystąpienia depresji istnieje. Dodatkowo również u mężczyzn w przypadku chorób naczyniowych układu krążenia. I też taka trudna dosyć do przyjęcia wiadomość dotyczy tego, że depresja coraz częściej jest chorobą ludzi młodych, chociaż statystyki wskazują na to, większość badań, która była prowadzona na ten temat, dotyczyła osób po 30-35 roku życia. To niestety wszystko wskazuje na to, że coraz młodsze osoby nie radzą sobie ze smutkiem i styl, pewnie tryb życia w zdecydowanej mierze wpływa na to, że depresja jest popularna wśród młodych ludzi. Tutaj właśnie mamy ten slajd, który nam trochę zwariował, ale mam nadzieję, że doczytacie się Państwo, co chciałam przekazać. To jest taki refren, który mam nadzieję, że zakoduje się w naszych mózgach po tym spotkaniu i jeśli kiedyś będziecie Państwo mieli jeszcze styczność z tym tematem, czy będziecie rozmawiać na ten temat, jakim jest depresja, to to będzie pierwszym Państwa skojarzeniem. Każdą depresję można wyleczyć, trzeba tylko leczenie podjąć. Dam radę i nie jest to choroba nieuleczalna. 80 do 90% zaburzeń depresyjnych może być skutecznie leczony. Natomiast warunkiem skutecznej walki czy skutecznego zwalczenia depresji jest to, aby połączyć leczenie w postaci farmakoterapii, jeżeli taka jest potrzebna, z leczeniem psychoterapeutycznym, ze wsparciem psychoterapeutycznym i budowaniem zdrowia w chorobie, o czym staram się przypominać podczas naszych spotkań. Jak bardzo jest to ważne, by nie zaleczać objawów, ale budować zdrowie w tych momentach, w których staramy się z objawami sobie radzić.